Cześć, Tomek Popielarczyk, Antyweb. Dziś mamy dla Was kolejne, ostatnie już niestety wideo z Predatorem. Prezentujemy Wam Predatora desktopowego, Predatora G sześć, jednego z dwóch desktopów wchodzących w skład tej gamingowej serii Acera. Urządzenie, jak widać, jest, ma charakterystyczną gamingową stylistykę, czyli nie do każdego pokoju będzie pasowało, nie każdemu użytkownikowi może przypaść do gustu, no ale no, taka jest specyfika większości komputerów, jeśli chodzi o ten segment dla graczy. Jeśli chodzi o Predatora G sześć, on się wyróżnia tutaj od strony wizualnej, od strony konstrukcji kilkoma fajnymi elementami. Jednym z takich prostych, dodatkowych gadżetów jest chociażby uchwyt na słuchawki, które możemy tutaj wygodnie sobie powiesić. Inna rzecz, dodatkowy, kieszeń, dodatkowa kieszeń na dysk trzy i pół cala. Wszystko to schowano właśnie w takiej sprytnie skomponowanej, zaprojektowanej konstrukcji. Tutaj mamy poniżej jeszcze, powyżej jeszcze napęd D V D, no i standardowy panel, wejście mikrofonu, wyjście słuchawkowe, slot na kartę S D i dwa złącza U S B trzy zero. My na Predatorze graliśmy oczywiście w różne gry. Podłączyliśmy go do monitora X trzydzieści cztery, który już wcześniej prezentowaliśmy Wam. Ja zaraz tutaj pokażę, co ma wewnątrz, jakie parametry posiada, jakie złącza z tyłu zastosowano, co jeszcze oferuje i oczywiście jak wypadł podczas naszych testów. Z tyłu nasz Predator prezentuje się dość standardowo. Złącza płyty głównej, cztery porty U S B trzy zero, dwa U S B dwa zero, wyjście, port sieciowy, wyjścia audio i wejścia, złącze H D M I, DisplayPort. Poniżej mamy kartę graficzną, w naszym przypadku jest to GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt, oczywiście ze wszystkimi standardowymi złączami. Duży wentylator, ta cyrkulacja powietrza jest tutaj lepsza dzięki dodatkowym otworom z przodu, dodatkowym otworom z boku. Acer chwali się, że zastosował tutaj rozwiązanie, które oferuje wysoką efektywność i wydajność. No i oczywiście powyżej zasilacz z dodatkowym tutaj też chłodzeniem i złączem zasilania. Nasz Predator został wyposażony w procesor Intel Core i siedem szóstej generacji, sześć, model sześć siedemset. W oczy rzuca się na pewno tutaj ten ogromny radiator. Poniżej mamy wspomnianą kartę GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt, pod nią jeszcze tam są dwa sloty P C I Express. W głównych kieszeniach mamy dwa dyski H D D po jeden terabajt każdy, ale tam jeszcze gdzieś są sloty M dwa na dyski S S D. Dokładnie dwa sloty są, w naszym przypadku jest jeden zajęty. Kości pamięci możemy zainstalować tutaj cztery. W naszym modelu są trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM i wszystkie te sloty są zajęte, ale Ta cała konfiguracja i te wszystkie właściwie elementy są dość umowne, bo na dobrą sprawę możemy sobie skonfig-, wybrać Predatora takiego, jaki nam będzie najbardziej opowiadał, odpowiadał. Tutaj ceny zaczynają się od pięciu tysięcy ośmiuset za wersję z i pięć oraz dziewięćset siedemdziesiąt GeForce'em, więc spokojnie możemy sobie wybrać model, który, który będzie mm, sprosta naszym oczekiwaniom i, i zadowoli nas w takich grach, w jakie najczęściej gramy. Tutaj warto jest jeszcze zwrócić uwagę na te kable idące do, do, do światełek, do tego oświetlenia całej obudowy, które tworzy ciekawy efekt, choć oczywiście, tak jak mówiłem, nie będzie on odpowiadał każdemu, ale taka specyfika już tej serii. Siłą Predatora G sześć są szczegóły. Mamy tutaj dwie fajne funkcje, system chłodzenia Ice Tunnel oraz przycisk podnoszący delikatnie taktowanie procesora One Punch. Ja teraz tutaj w tym momencie mam dwadzieścia pięć stopni na procesorze i trzydzieści stopni na karcie graficznej w spoczynku. Widać, że te temperatury są relatywnie niskie, ale podczas benchmarków również one skaczą. O, i mam jeszcze Grzegorza, który bawi się albo próbuje się bawić napędem optycznym. Jeśli chodzi o przycisk podkręcający, to właściwie taki bajer, który, który da nam kilka, kilkanaście więcej klatek w poszczególnych grach. To widać, to czuć, choć nie jest to jakaś diametralna różnica, nie jest to jakaś rewolucja. Wiadomo, podnosi ona troszkę i głośność komputera, i temperatury, ale przy okazji daje nam jakieś lepsze doznania i lepsze doświadczenia w wybranych produkcjach. Także te dwie funkcje są jakimś tam dodatkowym atutem, dla którego warto akurat zdecydować się na ten model, a nie inny. Predatora G sześć w Polsce kupimy od pięciu tysięcy ośmiuset złotych. Nie jest to mało jak na desktopa, ale warto mieć na uwadze, że jest to sprzęt od jednego producenta, sprzęt jednej marki. Wszystkie podzespoły są chronione jedną gwarancją. Mamy też tutaj te dodatkowe funkcje jak chłodzenie, czy takie drobiazgi jak ten przycisk podkręcający albo chociażby uchwyt na słuchawki. Detale, ale na pewno robią różnicę, także trudno porównywać, zestawiać tego desktopa z desktopami składanymi samodzielnie, bo wiadomo, możemy tutaj uzyskać znacznie lepszy współczynnik cena parametry i warto mieć tego świadomość. Oczywiście za najmocniejszą wersję z Core i siedem, z dziewięćset osiemdziesiątką, z dwoma dyskami S S D i jeszcze dowolną ilością pamięci RAM zapłacimy zauważalnie więcej, nawet do kilku tysięcy więcej. Także wszystko zależy od tego, kto czego potrzebuje. Spektrum możliwości jest tutaj bardzo szerokie. Jeżeli szukacie gotowego komputera, złożonego już do gier, to na pewno Predator będzie ciekawym wyborem i warto brać go pod uwagę.